Okej. Dobra, na razie to nie będę
Lęk. Głównym wrogiem wiary czy zaufania jest lęk, który odnosi się zawsze do kogoś lub czegoś, co znajduje się poza nami, w świecie zewnętrznym. I w ten oto sposób różni się od niepokoju znajdującego swoje źródło w naszym wnętrzu. Lęk przed mrokiem jest pierwszym i podstawowym rodzajem lęku, a jego pochodne są związane ze strachem przed nieznanym oraz przed śmiercią. Lęk wyolbrzymiony nazywany jest fobią. Lęk jest przeważnie konsekwencją myśli lub działań, które uznajemy za moralnie niewłaściwe czy naganne. Prawda jest taka, że to my sami swoimi przekonaniami doprowadzamy do powstania lęku. Pomyśl, które z Twoich zachowań czy myśli wpływają na zaistnienie lęku. Jeśli przyznasz się do współudziału w jego tworzeniu, będziesz mógł także zostać autorem jego unicestwienia. Sam powołałeś lęk do życia, więc teraz powinieneś go zniszczyć. I nie złość się, że czynię cię odpowiedzialnym za to, co czujesz, ale uświadom sobie, że jeśli chcesz sam decydować o swoim życiu, musisz aktywnie na nie wpływać. Pomyśl więc, w jaki sposób wpędziłeś się w niewolę lęku, a na pewno znajdziesz drogę do uwolnienia się od niego i poczujesz ulgę. Poniżej przedstawiam kilka sposobów zapanowania nad lękiem. Niektóre z tych ćwiczeń są dość krótkie, ale przecież podstawą udanej wizualizacji jest zasada im krócej, tym lepiej. Dla naszej psychiki i ciała ćwiczenia wizualizacyjne są wstrząsem, dzięki któremu pobudzamy wrodzoną zdolność do samouzdrowienia. Zawsze, gdy tego potrzebujesz, możesz wybrać jedną wizualizację lub kilka z nich. Ćwiczenie pierwsze. Psalm 23. Cel: zlikwidować lęk. Częstotliwość: zależnie od potrzeb przez 1 lub 2 minuty, co 15-30 minut, aż lęk ustąpi. Zamknij oczy i wykonaj 3 wydechy.
Wyobraź sobie, że niesiesz ze sobą kij i laskę. Laska pomaga ci kroczyć prostą drogą, a kijem odstraszasz każdą przeraźliwą zjawę, z którą zetkniesz się na twojej drodze. Potem wyobraź sobie przepełniony kielich. Otwórz oczy, mając świadomość, że lęk zniknął. Ćwiczenie drugie. Odwracanie siły grawitacji. Cel: zlikwidować lęk. Częstotliwość: zależnie od potrzeb przez 1 lub 2 minuty, co 15-30 minut, aż lęk ustąpi. Zamknij oczy i wykonaj jeden wydech. Czujesz, że za chwilę porwie cię nieznana siła. Wyobraź ją sobie. Potem odwróć przyciąganie i unieś się wysoko ponad nią. Czujesz, jak opuszcza cię lęk. Otwórz oczy. Ćwiczenie trzecie. Król. Cel: zlikwidować lęk. Częstotliwość: zależnie od potrzeb, maksymalnie przez minutę, co 15-30 minut, aż lęk ustąpi. Zawsze, kiedy czujesz lęk, zamknij oczy i wyobraź sobie twarz króla albo innej odważnej osoby, którą znasz. Potem połącz się na chwilę z tą postacią, wchodząc w jej ciało. Kiedy już to zrobisz, otwórz oczy. Wiesz, że lęk minął. Ćwiczenie czwarte. Sprzątanie pokoju. Cel: zlikwidować lęk. Częstotliwość: 4 razy dziennie, rano, w południe, o zmierzchu oraz przed snem. Przez 2 lub 3 minuty w ciągu 7 dni. Zamknij oczy i wykonaj 3 wydechy.
Wyczyść dokładnie 8 kątów pokoju. 4 kąty na dole i 4 kąty u sufitu. Nie przerywaj pracy, dopóki nie zniknie wszelki kurz. Potem otwórz oczy, mając świadomość, że lęk minął. Ćwiczenie piąte. Nie trać wiary. Cel: zlikwidować lęk. Częstotliwość: zależnie od potrzeb przez 30 sekund co 15-30 minut, aż lęk zniknie. Zamknij oczy i wykonaj jeden wydech. Przekształć teraz proszę lęk w wiarę. Wyobraź ją sobie i zatrzymaj ten obraz dla siebie. Otwórz oczy. Ćwiczenie szóste. Wystrzegaj się lęku. Cel: zlikwidować lęk. Częstotliwość: zależnie od potrzeb przez 30 sekund, co 15-30 minut, aż lęk zniknie. Zamknij oczy i wykonaj jeden wydech. Przestrasz się lęku. Potem przejdź od strachu do zadziwienia. Otwórz oczy.